Cześć, witam się z Wami ponownie po stanowczo zbyt długiej przerwie i dalej będziemy kontynuować torebkowy temat. Ostatni film, który się pojawił, to była recenzja, powiedzmy, no recenzja, był film o torebce i padła taka propozycja, żebym pokazała Wam całą swoją kolekcję, chociaż nie nazwałabym tego kolekcją, bo ona nie jest jakoś strasznie imponująca. Patrzę tutaj na dół, w róg, ponieważ rzuciłam tutaj wszystkie te rzeczy, które przyniosłam i mam taką konkluzję, że w zasadzie większość z tych torebek to są rzeczy, które są ze mną już od lat. Najstarsza będzie miała chyba w tym roku 8 lat, odkąd ją kupiłam, także mam wrażenie, że ja też nie kupuję ich tak strasznie dużo, albo nie kupuję ich zbyt często, jak można będzie wydedukować z tego filmu. I cóż, niedzielne popołudnie, więc dres, herbata, totalny chill i ja gadająca o torebkach. Zaczniemy od dwóch najmniejszych torebek, które ja aktualnie posiadam, albo takich, które noszę, bo nie przynosiłam tutaj wszystkiego, wszystkiego. Mam jeszcze jakieś takie małe puzderka, ale to nie wiem, może miałam raz gdzieś ze sobą. Także takie rzeczy, które są przeze mnie totalnie nieużywane, zostawiłam na dole, bo też nie miałabym zbytnio czego o nich powiedzieć, ale ich nie jest dużo, żeby nie było. Dwie najmniejsze, bardzo podobne gabarytowo, to pierwsza z nich to jest torebka z Tousa, która się już parę razy, myślę, gdzieś tutaj przewinęła. Torebka na dosyć długim łańcuszku, który nie jest w żaden sposób regulowany i dla mnie na przykład na dzień dzisiejszy jest to pewien minus. Kupiłam ją sobie na urodziny, wydaje mi się, że 3 lata temu albo 2 lata temu, ale na pewno to nie było w 19, to też chyba nie było w 18, więc myślę, że to był 2017 rok. Jak ja ją kupowałam, to ona była dostępna w trzech kolorach, w tym takim bardzo blado-różowym, była czerwona i była czarna. Ja nie chciałam czarnej, bo mam jedną czarną, która też się tutaj za niedługo pojawi. Nie potrzebowałam czarnej torebki. To jest jedyna torebka, którą ja posiadam na łańcuszku. Ja jestem trochę przyzwyczajona do tego, że gdzieś mogę tą długość takich torebek przez ciało regulować. Tutaj tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Można ją nosić albo właśnie tak przez ciało, albo możemy ją po prostu nosić na ramię, lub też da się tak zrobić, żeby nosić ją o tak sobie tutaj trochę wyżej. Dla mnie ta długość jest taka ni w 5, ni w 10, bo ona jest bardzo mocno pod pachą, więc ja bardzo rzadko z nią chodzę tak. Teraz trochę drażni mnie w niej to, że właśnie jak ja ją przełożę sobie przez ramię, to ona jest dla mnie trochę, mam wrażenie, za za nisko. No nie wiem, może to jest kwestia jakiegoś przyzwyczajenia, albo chciałabym ją mieć po prostu gdzieś tutaj na przykład, tak nad biodrem, a nie pod biodrem. Także jej minusem dla mnie jest to, że nie da się tutaj tej długości regulować. Pojemna, bo mimo że jest mała, to zmieści się w niej sporo, przynajmniej te rzeczy, które są nam niezbędnie potrzebne, czyli w moim przypadku telefon, dokumenty, portfel, mały portfel co prawda, albo nawet takie etui na karty i dokumenty, krem do rąk, klucze do samochodu i to jest wszystko, co ja noszę, także, albo przynajmniej jak mam małą torebkę, to są moje niezbędne rzeczy i ona to pomieści. One jeszcze są dostępne, z tego co mi się wydaje, i ona po tym, jak ja ją kupiłam, pojawiła się też w większym rozmiarze, który może jakbym teraz miała ją kupić, to kupiłabym tą większą, bo wydaje mi się, że będzie jeszcze bardziej po prostu funkcjonalna niż ta, chociaż ta też, tak jak mówiłam, zmieści te najbardziej potrzebne rzeczy. Zresztą można tutaj je tak jak origami poukładać i faktycznie zmieści się sporo. Ona jest dosyć sztywna i trzyma kształt, nawet jak ja jej nie wypycham niczym, to ona cały czas tutaj ten kształt właśnie trzyma. Jedyne co, to no nie ukrywam, że tutaj pani też mi mówiła, ja byłam tego świadoma, jasny kolor będzie się nam trochę odbarwiał i jak tak na nią popatrzę z tyłu, to ona faktycznie tutaj jest troszeczkę brudna, pofarbowana od jeansów czy od ciemnych rzeczy, ale nie przeszkadza mi to jakoś strasznie, bo rzeczy są po to, żeby ich używać, a nie po to, żeby były w idealnym cały czas stanie. A i tak, tak jak mówię, na tą ilość sytuacji i dni i w ogóle to, jak ja mocno ją eksploatuję, to ona jest w stanie moim zdaniem bardzo dobrym. Także jeśli się nad nią zastanawiacie, to ja jestem z niej bardzo zadowolona, nie żałuję tego zakupu. Jak ja ją kupowałam, to ona jeszcze była ta jasna, taka bladoróżowa, była czerwona i była czarna, więc wiem, że one się co jakiś czas tam pokazują nowe, jakby ten model pozostał w stałej sprzedaży, tylko zmienia się trochę ich deseń, kolor, nie wiem, print. Jestem z niej bardzo zadowolona, także ją Wam mogę polecić. Druga torebka bardzo podobnych rozmiarów, żeby nie powiedzieć praktycznie takich samych, a przynajmniej mieści bardzo podobną ilość rzeczy, to jest Zara. Zara, której jakość wykonania może nie jest jakaś idealna, bo tutaj gdzieś odstają jakieś elementy, ale ja tą torebkę bardzo lubię. Ja ją głównie noszę w lecie. Ona ma idealną wielkość, bo tutaj właśnie mieści się wszystko to, co ja potrzebuję. To nie jest skóra, to jest jakiś sztuczny materiał. A torebka kosztowała chyba 100 zł, więc też nie oczekujmy, że to jest jakieś cudo. Ale ja ją bardzo lubię. Ma śliczny niebieski kolor. Wygląda bardzo dobrze do większości sukienek, do bieli, no jest bardzo uniwersalna. I ja w niej bardzo lubię też to. Ja w niej bardzo lubię również jej długość. Bo jak ja sobie ją przełożę przez ciało, Już nie hałasuje. To ona się kończy w takim miejscu, że nie przeszkadza mi tutaj w żaden sposób. Bardzo łatwo się z nią chodzi, nie wiem, na zakupy, czy chodzi po mieście, bo ona właśnie nie przeszkadza, nie obija mi się tutaj nigdzie. Z tą jest trochę gorzej, dlatego właśnie mówiłam, że to, że ona jest na łańcuszku, nie jest w żaden sposób regulowana, jest dla mnie lekkim minusem. W tej torebce podoba mi się jeszcze jej pasek z tymi kwiatkami. Co prawda jeden z nich został tutaj uszkodzony troszeczkę, no ale już trudno. Gdzieś chyba zresztą mam ten brakujący element, wypadałoby go może tylko tu przykleić. Następne dwie torebki są już odrobinę większe, nie dużo, nieznacznie, ale trochę większe niż te dwie, które były przed chwileczką. I to jest torebka, mój najnowszy zakup, która pojawiła się w tym ostatnim filmie, albo przedostatnim, bo nie wiem, jaka tu będzie kolejność, ale o niej jest osobny film. I druga, która chyba, jeśli mam być szczera, to jest przeze mnie najczęściej noszona torebka, najbardziej wynoszona i absolutnie nie żałuję jej zakupu, chociaż to był prezent, nie pamiętam z jakiej okazji, ale wiem, że dostałam ją od mamy. Wybrałam ją sobie sama i ona do dnia dzisiejszego nie rozumie mojego wyboru i mówi, że jest taka brzydka i w ogóle jest taka okropna, a ja ją bardzo lubię i naprawdę cieszę się, że ją mam. Torebka z DKNY kupiona na Zalando. Ona już niestety jest niedostępna, bo ja ją kupiłam, a w zasadzie dostałam, myślę, że z 5 lat temu albo z 4 lata temu. Szukałam jej jeszcze później, niestety nie znalazłam. To jest moja pierwsza i jak do tej pory ostatnia rzecz. Nie, bo miałam jakieś piżamy też stamtąd, ale nie miałam już nigdy później żadnej torebki. Ale powiem Wam, że ta, naprawdę ja tą torebkę używam bardzo często. Do tego nie ukrywam, że nie dbam o nią <laughs> jakoś strasznie, a rzucam nią, chodziła ze mną na imprezy, na jakieś wyjazdy. Naprawdę dużo przeszła, była często gdzieś tam wciśnięta do walizki albo rzucona w samochodzie i jest w stanie nienaruszonym, nic się z nią nie stało i zastanawiam się w sumie, czy na przykład to jest jakby wyjątek i ten model jest jakiś taki wdzięczny, czy wszystkie te torebki są tak dobre. Nie są może najtańsze, ale to nie jest znowu jakaś taka nieosiągalna półka cenowa, tym bardziej, że one często są na wyprzedaży, przynajmniej na Zalando często są te ceny obniżone, więc myślę, że wtedy warto na nie gdzieś tam polować albo wtedy je warto zamawiać, bo no, tak jak mówię, jeśli wszystkie inne są takiej jakości jak ta, to po prostu chyba jest najlepiej niszcząca się, w sumie nie niszcząca się, ale najlepiej radząca sobie z upływem czasu i użytkowaniem torebka z tych, które ja mam. A mam też droższe, które w ogóle są nie do porównania przy tej. Ona jest na takim dosyć długim pasku też skórzanym, ale już regulowanym, więc możemy sobie ją zrobić trochę dłuższą, trochę krótszą. Ja ją najczęściej noszę jednak właśnie przełożoną przez ciało, ale zdarza mi się również, zaplątałam się w te paseczki, zdarza mi się również ją nosić tak w łapce, Nie jest, ona jest w ogóle leciutka i naprawdę mieści sporo. Myślę, że też ten jej kształt powoduje, że można tam napchać dosyć dużo rzeczy, także jest moją absolutną ulubienicą i bardzo ładnie się starzeje. O tej nie będę się jakoś może tutaj zbytnio rozwodzić, bo jest osobny film, tak jak mówiłam, więc może szkoda czasu, ale jedyne, co mogę powiedzieć, to noszę ją od momentu zakupu codziennie, bardzo ją lubię, jestem z niej bardzo zadowolona. Pomieści sporą ilość rzeczy i w zasadzie jestem zaskoczona, że aż tak dużą, ale myślę, że to właśnie przez to, że ten kształt się tutaj rozchyla, to w tej torbie, oprócz tego, że jest bałagan, bo ją noszę, to naprawdę zmieścimy całkiem dużo rzeczy, na pewno dużo więcej niż w tamtych małych, które Wam pokazywałam. Wyłączył mi się aparat, ale nie wiem w którym nawet momencie. Bardzo się cieszę, że ją kupiłam, bo sprawiła mi ogromną frajdę, albo sprawia mi codziennie ogromną frajdę jej noszenie i po prostu się spisuje dobrze, chociaż myślę, że będzie się jednak rysować, co na przykład tej kompletnie ten problem nie dotyka, ponieważ możemy tutaj, nie wiem, gwoździem po niej przejechać, paznokciem, czymkolwiek, na niej nie ma żadnej rysy, a na tej po tym, nie wiem, niespełna miesięcznym użytkowaniu już jakieś rysy się pojawiły. Dla dziewczyn, które są na bardzo wyczulone czy przeczulone na punkcie torebek i rysowania się ich, no to może ta skóra nie będzie najlepszym wyborem, bo jest dosyć delikatna, przynajmniej patrząc na pozostałe moje torebki, to jest najbardziej delikatna, ale wciąż bardzo ją lubię. Bardzo się cieszę, że ją mam. No i na koniec trzy zdecydowanie największe torebki. Ja teraz staram się ich za często nie nosić, bo w moim przypadku duża torebka oznacza dużo rzeczy, dużo niepotrzebnych rzeczy, które po prostu ze sobą noszę. Kolejna torebka to jest furla. Torba, która też chyba się parę razy tu gdzieś pokazała. Bardzo często przeze mnie użytkowana. Mam ją teraz trzeci rok. Niestety, chociaż jestem z niej bardzo zadowolona, bo ona mieści ogromną ilość rzeczy, ponieważ jest miękka i w ogóle nie trzyma kształtu, to możemy ją wypchać totalnie na maksa. Ale ona trochę się poniszczyła. Ona ma dużo takich przetarć, dużo jakichś takich rysek, może nawet nie, ale w szczególności tutaj te rogi i na rączce niestety widać, że to nie jest już nowa torebka, co ponownie na tej nic, a ta jest starsza niż ta. To też był jakiś chyba prezent świąteczny. Lubię ją i noszę ją dosyć często. Właśnie jak muszę faktycznie zabrać więcej rzeczy, no to decyduję się na nią. Ostatnio jak byłam w tym Paryżu, to to też była moja taka torba podróżna, do której mieściło się praktycznie wszystko. I wtedy miałam tą na podróż A ta sobie elegancko czekała w walizce na takie bardziej chodzenie, bo nie potrzebowałam takiej wielkiej. To, co lubię w tej torbie, to jest jej kolor. To jest taki słoniowy kolor, taki szary, ale faktycznie szary, szary, ale ma niebieski środek. Ja Wam nagram przebitki, żeby tutaj co chwilę nie pokazywać, bo i tak jest ciemno i tak pewnie nic nie będzie widać. Niestety coś mi się tu jeszcze nawet w środku wylało, teraz widzę i jest, no wygląda kiepsko. Ale poza tym bardzo ją lubię. Mimo tego, że się trochę poniszczyła i że ewidentnie widać na niej użytkowanie, to bardzo ją lubię. Ten model powinien być jeszcze dostępny, bo wiem, że te torebki były w najróżniejszych kolorach. Ona ma tutaj jeszcze takie elementy, do których w teorii można, znaczy do tej torebki w teorii możemy dokupić taki długi pasek i nosić ją też przez ciało. Ona, ta moja, ma tylko i wyłącznie taki nieściągalny, nieodczepialny, integralny razem z całą resztą torby, taką krótką rączkę, więc nosimy ją na ramieniu, ale wiem, że do tych torebek generalnie można było dokupić paski, natomiast do tej mojej nie było odpowiedniej wersji kolorystycznej. Jak już jesteśmy przy Furli, to mam jeszcze jedną torebkę z tej firmy. Jeszcze w worku, bo muszę się wytłumaczyć, <laughs> zanim ją Wam pokażę ze swojego wyboru i zakupu. Pamiętam, jak jeszcze te lata temu, bo ja tą torebkę mam już dosyć długo, ja totalnie się w niej zakochałam. Są takie rzeczy, które są tak kiczowate, że i tak brzydkie, że aż piękne. I to jest dla mnie kwintesencja kiczu ta torebka. Za chwilę Wam pokażę. Różowy, gumowy kuferek, który, no, czy jest coś bardziej kiczowatego? Chyba nie. Ale ja pamiętam, że ja za tą torebką łaziłam jak w ogóle szalona. Ja chodziłam do Galerii Mokotów, jak przyjeżdżałam do Warszawy i to były, nie wiem, wizyty, to nie była jedna wizyta, ja po prostu chodziłam, oglądałam, zastanawiałam się. To były wtedy dla mnie dosyć duże pieniądze, bo ta torebka kosztowała ponad 1000 złotych. I no, byłam na pierwszym roku studiów, co ta torebka zupełnie mi nie była potrzebna do szczęścia. I w końcu kupiłam ją w jakiejś promocji, chyba minus 20%, co i tak lepszy rydz niż nic. No i mam ją ze sobą. Czy jej używam? Nie. <laughs> Chodzę w niej bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Nawet nie wiem, czy ja w zeszłym roku wyciągnęłam ją z tego worka chociaż raz. Ona jest niestety potwornie ciężka i niewygodna. Możemy ją nosić za te rączki, ale ona po prostu, tak jak mówię, na pusta jest ciężka. Do tego jak wrzucimy tutaj, nie wiem, telefon, portfel, kluczyk, nawet te niezbędne rzeczy, To ona już naprawdę waży swoje i to jest raczej taka torba, żeby przejść, wsiąść do samochodu, odłożyć torebkę, wysiąść pod restauracją, przejść kawałek, położyć na krześle i tyle. Do żadnych spacerów, wyjazdów, wycieczek ja bym się na nią absolutnie nie zdecydowała. Do niej też wiem, że można dokupić, albo można było, bo nie wiem, jak teraz to wygląda, taki pasek, który tutaj przypinamy do tych elementów łączących torebkę z rączką. Polowałam na nią okropnie właśnie na tą różową. Nawet kiedyś pojechałam specjalnie do outletu, który się znajduje pod Wiedniem. Tam jest też sklep nie Pandory, tylko Furli. I byłam święcie przekonana, że tak, że kupię ją w tym outlecie, że będzie dużo tańsza. Okazało się, że owszem, te candy bag, bo ona się tak nazywa, były, ale były w jakichś takich szarych, smutnych, jesiennych kolorach, a ja właśnie chciałam takiego cukiereczka różowego. Koniecznie musiała być różowa. No i jest, ale leży. Leży i czeka na lepsze czasy. Nie będę się jej pozbywać, bo i po prostu jakoś się humor poprawia od samego patrzenia na nią. Także wraca do wora. I na koniec największa chyba, najstarsza, czyli Kors. Torebka, którą ja dostałam od swojego ojca lat temu 8, w tym roku będzie 8 lat. Tu historia też jest taka, że pamiętam, jak Kors otworzył swój pierwszy butik taki stacjonarny w Polsce, w Galerii Mokotów. I myślę, że wtedy zaczął się ten szał na te torebki. Jak ja ją dostałam, bo tak jak mówię, to był prezent, to jeszcze ich tak strasznie dużo nie było. Nie były też tak dostępne, nie było ich chyba na Zalando. Jakby tutaj dostępność wszystkich tych rzeczy z Korsa była dużo mniejsza, przynajmniej w Polsce. I ja tą torebkę bardzo lubiłam. Ja ją nosiłam praktycznie codziennie. W niej się mieści bardzo dużo rzeczy i ona ma też taki rozmiar, że do niej wchodził, nie wiem, czy ten komputer, który mam teraz, też się tu pewnie zmieści, ale ona była też dostępna na stronie Apple'a w akcesoriach do komputerów, jako torebka na komputer, bo mieszcząca tego laptopa Maca któregoś. No i cóż, no mam ją dalej. Czy ją noszę? Nie. Albo bardzo, bardzo rzadko. Trochę mi się już znudziła, trochę ją wynosiłam, trochę ta ilość korsów na ulicach mnie może do niej zniechęciła. Bardzo byłam z niej zadowolona i w zasadzie popełniłam z nią na pewno kilka błędów. Błędem numer 1 jest to, że ja jej nie wypychałam, kiedy jej nie nosiłam. Że to może brzmi trochę abstrakcyjnie, ale widzicie, jaki ona teraz przyjęła kształt, że ona się tutaj trochę powyginała.
Jak się do niej jakby włoży rzeczy, to prostuje się i wygląda lepiej, ale jak ona leży tak sobie smutnie na szafce czy tam na półce, to się tak właśnie zaczęła jakby kłaść, że taka jest ops, wygięta. I delikatnie też jej się tutaj pościerały te rączki. Rogi są w dobrym stanie, wszystko inne jest nienaganne, niezniszczone, no te dwie rzeczy na pewno gdzieś tam są jej minusem. Co jakiś czas zastanawiam się, czy jej nie wystawić, nie sprzedać, bo leży, a szkoda, nie sprawia mi takiej przyjemności jak ta, którą Wam pokazywałam przed chwileczką, a może ktoś miałby z niej jakąś większą frajdę. Nie zrobiłam tego jeszcze, bo nie mogę się zebrać, żeby zrobić jej zdjęcia. Głupia wymówka. Ale jeśli któraś z Was byłaby zainteresowana, to dajcie znać, jakoś się dogadamy. Ja chętnie się jej pozbędę. To jest cała moja kolekcja. Tak jak mówiłam, nie jest ich tak strasznie dużo. Pokazałam Wam 7 torebek, z czego 5 w zasadzie z 5 korzystam tak na bieżąco i najczęściej. Albo nawet można byłoby powiedzieć, no nie, z 5 korzystam tak wymiennie. Teraz najczęściej z tego Philipa Lima, no bo jest nowa, bo bardzo ją lubię, bardzo mi się podoba, ale u mnie to tak działa, że mam fazę na jakąś torebkę, a później przechodzi mi ta faza i korzystam z nich wszystkich wymiennie. Staram się je nosić, a nie kłaść na półkę i zostawiać, nie wiem, na pamiątkę. Myślę, że moim następnym zakupem, jeśli to się w ogóle uda oczywiście zrobić, to chciałabym teraz kupić sobie większą torbę jako trochę alternatywę dla tych dwóch dużych, które Wam pokazałam. Mam taką jeszcze jedną, tylko ona jest w samochodzie. Torebkę z TK Maxa za też jakieś nieduże pieniądze, bo kosztowała coś około 100, 130, może 60 zł. Ona ma taką motyw plecionki, czarna, ona jest bardzo pojemna i chciałabym coś w tym rodzaju, czyli takiego typowego shopera z Saint Laurent. Te torebki są drogie, ale to nie jest jakaś taka jeszcze mega strasznie duża kwota. Postaram się Wam tu gdzieś wkleić zdjęcie. Wiem, że Racka, nie wiem, które z Was ogląda, te, które oglądają Rackę, będą wiedzieć, o którą torebkę chodzi. Racka ma takiego czarnego shopera i jest z niej bardzo zadowolona. I ja myślę, że jeśli nie nową, to kupię po prostu taką z drugiej ręki, która już była przez kogoś pokochana, zadbaną, bo też coraz bardziej się do tego przekonuję, że kobiety, które mają dużo pieniędzy i mają dużo torebek, one tych torebek nie są w stanie wynosić. I jak je sprzedają, to one są w dobrym zazwyczaj stanie. Także myślę o niej. Pamiętam, że ona była kiedyś w takim bordowym kolorze na stronie Vitkaca dostępna. Niestety już jej nie ma, ona bardzo mi się podobała i gdzieś była na takiej mojej wishliście, więc to by była chyba taka, to byłby chyba taki mój następny torebkowy zakup. A tak poza tym to nie mam czegoś takiego, co teraz tak strasznie bym chciała mieć, a jeszcze byłabym w stanie to kupić. <laughs> Bo oczywiście lista jest obszerna, Ale jakby przekraczając pewien próg cenowy, to już traci w tej chwili dla mnie sens, przynajmniej na tę chwilę mojego, nie wiem, życia i sytuacji. No więc tak, tyle. Idę, bo znowu gadam 100 lat. Pa!